Witajcie moi kochani w nowym vlogu. Jesteśmy na Maderze. Koniecznie nadróbcie ostatni film, ponieważ to był taki vlog z przygotowania do wyjazdu, spakowania, lotu samolotem, ale też przyjechaliśmy na miejsce i pokazywałam taki house tour po naszym tutaj domu, który wynajęliśmy na te dni na Maderze. Jest przepięknie, widzieliście już te widoki na początku filmu, no to tak wygląda właśnie poranek tutaj. Wychodzimy z domu, mamy wielki taras, basen, w którym woda jest dość zimna, więc się jeszcze tu nie kąpaliśmy. No i cudowne, cudowne widoki. My dzisiaj mamy pierwszy dzień zwiedzania Madery. Tak myślę, że wiele osób może odpalić tego vloga przed wyjazdem, żeby tak wiecie, wyedukować się mocno na temat Madery. Ja myślę, że te vlogi będą bardziej takie spontaniczne. Uważam, że o Maderze było napisane po prostu wszystko. Już jest milion e-booków, milion filmów na YouTubie. My się z Maćkiem śmieliśmy, że jesteśmy ostatnimi youtuberami, którzy po prostu jadą na Maderę. No i rzeczywiście tych treści jest bardzo dużo, takich edukacyjnych o Maderze, jakieś opisy szlaków szczegółowe, opisy tras, całe plany zwiedzania. Wydaje mi się, że te vlogi będą takie bardziej po prostu spontaniczne, będą tu nasze emocje, nasze pierwsze wrażenia, co nam się podoba, co nam się nie podoba. Sami będziemy tak trochę szukać tego, co chcemy robić każdego dnia. No i myślę, że też na pewno przez ten tydzień nie zobaczymy wszystkiego, co na tej wyspie jest do zobaczenia. Oglądałam takie treści ludzi, którzy mieszkali tutaj pół roku, rok i wiadomo, wtedy można zobaczyć wszystko i zrobić potem ogromną selekcję na przykład dla widzów tych rzeczy. Więc my będziemy trochę działać na czuja, zobaczymy tyle, ile się da i tak chcemy też bez spiny, bo wiadomo, takie wyjazdy zawsze trochę jest taka presja, żeby jak najwięcej zobaczyć, ale też chcemy fajnie odpocząć i po prostu super spędzić czas. Jesteśmy tutaj z moją kuzynką i jej mężem, więc zapraszam Was na nasze dzisiejsze przygody. No i zaczynamy zwiedzanie Madery. Nasz pierwszy szlak nazywa się tak. Nie wiem, jak powiedzieć to dokładnie po portugalsku. 25 Fontes, tak? Chyba tak można powiedzieć. 25 Fontes, jak my to mówimy. No i wystroiliśmy się w leginsy, w polarki, w bluzy, ale oczywiście szybko życie zweryfikowało i trzeba było ubrać płaszcze przeciwdeszczowe, bo jesteśmy wysoko i jest tu cały czas taki deszcz, taka mżawa, ale jest pięknie. Nie byłam w Irlandii, ale mi się trochę to kojarzy z Irlandią. Jesteśmy tutaj pod koniec marca, więc to jest jeszcze taki czas, który trochę jest zaliczany do takiej zimy maderskiej. Zaczyna się niedługo ten okres letni i przez to jest naprawdę pięknie i zielono. Idziemy na taki szlak, który ma razem 9 km, no i tam są wodospady, więc będzie chyba cudownie. <laughs> Jaka mina!
Chodź, misiu, będzie fajnie, przygoda. Zuzia, cieszysz się? <laughs> Słuchajcie, idziemy. Na początku mamy taki szlak, po prostu taką asfaltową drogą. Bym coś wam powiedziała, ale strasznie pada. <laughs> I idziemy aktualnie non-stop w deszczu i w zachmurzeniu. Weszliśmy teraz na kolejną część szlaku, która jest płatna. Kosztuje 3 euro od osoby i jest tu też od razu miejsce, gdzie jest kawiarnia, gdzie jest toaleta, można sobie coś zjeść i po prostu chwilę odpocząć. Ale zrobiliśmy co? 2 kilometry trasy i to z górki, więc jakby za bardzo tego odpoczynku nie potrzebujemy, ale tu właśnie jakaś toaleta, coś do picia i idziemy dalej. Cały czas w deszczu.
Pasztet de nata.
Dobry?
No taki spoko.
Czyli na Maderze też są.
Są, oczywiście, że są. No taki, nie jest taki ciepły, wiesz, jak to jest w takich pasztelowniach, jest zawsze, że są na świeżo, ale jest dzisiejszy.
Ale klimacik tu jest tego lasu, nie ma co. I powietrze jest takie inne, nie? To, co tu widzicie, to jest lewada. Lewady na Maderze to jest sieć kanałów irygacyjnych, które zostały stworzone, aby transportować wodę z wilgotniejszych, górzystych terenów, które są na północy wyspy, do bardziej suchych obszarów na południu wyspy. Powstały już w XVI wieku i przez bardzo długi czas były rozbudowywane. No i właśnie przy tych lewadach ciągną się szlaki piesze. My właśnie teraz też jesteśmy na takim szlaku.
Your eyes all night under the covers. Your place, my place, it doesn't matter.
Jakby mało nam było wody na dziś, to tu z tyłu mamy piękny wodospad, który myślę, że słychać. Słuchajcie, mimo że pada, no to jest w tym wąwozie, w tym lesie coś magicznego. Zobaczcie, nieprzemakalne buty to podstawa. O, idziemy po takim wąskim momencie, gdzie nawet nie da się zboczyć i cały czas idziemy praktycznie po wodzie. Więc gdybyśmy mieli nieprzemakalne buty i płaszcze albo kurtki, to już byśmy po prostu tu byli mokrzy do suchej nitki. No i teraz jesteśmy właśnie w takim momencie, gdzie idziemy taką wąską ścieżką. Jest mokro, ale powiem wam, powietrze jest tak przyjemne, że idzie się fajnie. Nastała trochę jasność. W końcu wyszliśmy z tego wąwozu. Ale wciąż pada. Nie jest to też miejsce dla ludzi bardzo wysokich i szerokich, bo jest tu momentami wąsko i momentami trzeba schylać się pod drzewami. Więc jak ktoś ma 2 metry, to będzie cały czas chodził taki <laughs> schylony. Ja sobie radzę dobrze, czasem trzeba się schylić, ale jest okej. Przeszkoda!
O ja! Zajebiście!
Oh, promise me you'll come with me when I go. Oh, and stay with me. Take my hand now.
Jesteśmy znowu w tym barze Rabakal, w którym byliśmy na początku, jak schodziliśmy na dół. Wracamy. Tam na tym wodospadzie kulminacyjnym było przepięknie, ale już wam nic tam nie mówiłam, bo było strasznie głośno. No i powrót jest, wiadomo, cięższy, jak to bywa na tego typu szlakach, czyli idziemy teraz cały czas pod górkę, często schodami, więc trochę jesteśmy już zmęczeni, ale no było warto. Jeszcze był taki jeden szlak na jeden wodospad, ale stwierdziliśmy, że już tam nie idziemy i po prostu będziemy wracać do samochodu. Teraz tylko jeszcze mała przerwa. Pokaż mi się, co tam masz.
Brownie.
Oni czy jeszcze czymś to polali?
Jakiś taki słony karmel.
Bo się rozpogodziło, jest już dużo jaśniej, już nie pada, więc mimo, że idziemy pod górkę cały czas, no to jest przyjemniej. Ściągnijcie sobie, jak będziecie tutaj. Pewnie jak często chodzicie na jakieś hajki, to jesteście obeznani, ale jest taka aplikacja All Trails i naprawdę super i tam wszystko na szlaku pokazuje. Gedo, polecasz aplikację All Trails?
Oczywiście jest super.
Wersja podstawowa czy płatna?
Nie wiem, bo korzystam z wersji podstawowej, jest 7 dni darmowa, ale jeszcze nie aktywowałem tego, więc może aktywujemy, ale wersja ta podstawowa daje radę.
Może aktywujemy. O Boże, dotarliśmy. Doszliśmy do końca. Słuchajcie, nie była łatwa ta droga powrotna, bo cały czas szliśmy pod górę, więc troszkę wiadomo się zmachaliśmy. Plus nadal padało i to dość mocno. Teraz przyjechaliśmy już tu bliżej naszego domu i jesteśmy aktualnie w knajpie i wyszło słońce i mam takie poczucie komfortu, suchości i tego, że jest w końcu tak ciepło i fajnie. Jedzonko i chwila relaksu. Czekałam na piwko zero, powiem wam.
To jest chyba ta regionalna.
Maciek musiał wrócić niestety do domu, a my przyszliśmy sami na obiad i więc wjeżdża na mój kanał seria Sonia je. Zamówiliśmy mięsko, ale na przystawkę mamy coś tutaj tutejszego. Jest to bolo do caco. Jest to taki chlebek, który jest podawany najczęściej właśnie z masłem czosnkowym. Bardzo dobrze teraz wjeżdża. Bo jesteśmy głodni, zziębnięci, a to jest ciepłe, czosnkowe, więc idealne. Proszę bardzo, mamy kolejną specjalność tutaj Madery, czyli taki szaszłyk na szpadzie podawany. Do tego frytki, sałatka, wspaniałe danie po naszym hajku. Pachnie, to w ogóle te frytki pachną. Ale dobre, dobre to mięsko, mi smakuje. Ono jest takie medium zrobione, doprawione, słone, fajne. Daj mi fryteczkę. Naprawdę spoko.
Mamy kolejny <laughs> dzień na Maderze i słuchajcie, moja stylówka wygląda tak samo, czyli stylówka Dementora. No i przyjechaliśmy do jednej z najpopularniejszych destynacji na Maderze, wymienianej przez wszystkich jako najpiękniejsza, która tak naprawdę no, swój urok zawdzięcza też tej mgle, którą tu widzimy. Ludzie specjalnie przyjeżdżają tu rano albo na wieczór, jak jest właśnie taki las spowity mgłą, bo jesteśmy właśnie w lesie Fanal. I słynie on z takich niesamowitych bajkowych drzew. Jest częścią lasu laurowego i został wpisany na listę UNESCO. Jest to jeden z lepiej zachowanych lasów tego typu na świecie. Takie drzewa jak tutaj, takie lasy występują na przykład jeszcze na Azorach albo na Wyspach Kanaryjskich. Te drzewa, które tutaj zobaczymy, mają setki, a nawet ponad 1000 lat. No idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Jechaliśmy tutaj w totalnej mgle, po prostu mleko, totalne mleko. Podobno trzeba uważać na kupy krów. No nic, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Na razie na szczęście jakoś mocno nie pada, chociaż jest cały czas taka mżawa. Po co ja włosy prostowałam? A. Wokół jest dużo szlaków i można sobie robić te szlaki, a można po prostu tak naprawdę zaraz z parkingu od razu wejść do tego lasu i po prostu spacerować tutaj między drzewami. Zuzia z Michałem właśnie poszli na taki jeden ze szlaków tutaj, około godzinny, a my stwierdziliśmy z Maćkiem, że trochę sobie tutaj pobłądzimy pomiędzy tymi drzewami, gdzieś wejdziemy tam w głąb lasu i popodziwiamy. Zobaczcie, no one wyglądają, te wszystkie drzewa, jak z jakiejś bajki. Cały czas spacerujemy między drzewami, robimy sobie zdjęcia, ale właśnie usłyszeliśmy co?
Muuu.
Idziemy za jej głosem. Nagrywałam właśnie Maćka, jak idzie tam. Tam po prostu te drzewa są na widoku, tam dalej jest już mleko i to wygląda, jakbyś, misiu, szedł na jakąś drugą stronę świata.
Wolę wrócić.
Wracaj do mnie.
Nie chcę. No. Nie chcę umierać.
Przyszliśmy teraz na drugą stronę. Tu jest już idzie, tu wiedzie taki szlak. Wiem, że nic nie widać. Jesteśmy teraz na górce i są tu kolejne piękne drzewa. Chłodno dość, więc dobrze, że trochę trzeba podejść, zejść, połazić. Człowiekowi cieplej. Ciekawostka? Bardzo dużo Polaków. W sensie nie wiem, czy to jest ciekawostka, ale najwięcej. Jakby nikt inny tu nie przyjeżdżał.
Headlights are shining On the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the swell.
Byliśmy na chwilę w aucie, ja się przebrałam w moją inną kurtkę, bo nie ukrywam, że chciałabym mieć zdjęcia w czymś innym niż płaszcz Dementora, a na razie nie pada, więc spoko, a ta kurtka jest jeszcze cieplejsza. I taka mała uwaga, słuchajcie, widzę tu bardzo dużo ludzi w trampkach, w adidasach. Nie, <laughs> takie buty tu nie przejdą w taką pogodę. Musicie się zaopatrzyć w dobre trekkingowe buty, do kostki najlepiej. Takie jak ja mam, nieprzemakalne. Zobaczcie, jakie one są już brudne. Więc jak widziałam przed chwilą dziewczyny tutaj w trampkach czy w takich adidasach po prostu już z ubłoconymi skarpetkami, to tu nie przejdzie, ugrząźniecie gdzieś i no nie jest to zbyt przyjemne, więc koniecznie przeciwdeszczowe coś i dobre, nieprzemakalne buty, tak jak wczoraj. Więc na Maderę bez tego ani rusz.
You try to say the sunrise the same. But tell me, have you ever danced in the rain?
<laughs>
And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere.
Powiem wam, już długo chodzimy po tym lesie, odkrywamy kolejne drzewa i w ogóle nie chcę się stąd iść, mimo że pada, jest trochę zimno, to jakoś tak wciąga ten las, że cały czas mam taki niedosyt, mam ochotę iść gdzie indziej i no magiczne jest to miejsce i takie, jakiś daje taki spokój. Dotykać drzew. <sighs> Pięknie. Miejsce niesamowite. Ja po prostu mogłabym w tym lesie siedzieć jeszcze parę godzin i szukać nowych fajnych drzew. Ale już jedziemy dalej, szukamy lepszej pogody, szukamy słońca, bo jesteśmy spragnieni słońca. No i jedziemy w dół i już nie ma mleka, nie ma mgły. 10 minut drogi, <laughs> jesteśmy w innym świecie. Proszę bardzo. Jedziemy do Seixal i tutaj po drodze już mamy piękne widoki, więc zatrzymaliśmy się na punkt widokowy. Tu gdzieś wam zostawiam nazwę tego punktu. Są takie huśtawki. No wygląda to cudnie. Bujam się. Seixal.
Seixal?
Seixal, no.
Seixal?
Seixal.
Seixal. Tam jedziemy, miejscowość nazywa się Seixal. I tam jest taka czarna plaża.
Przyjechaliśmy do kolejnego miejsca i zobaczcie, jak tu jest pięknie. Gdzieś tu wam dam nazwę tego punktu. Wchodzimy właśnie niżej tam, bliżej wody, bo wystają z oceanu takie skały niesamowite, więc idziemy je zobaczyć z bliska. Wow, ale pięknie.
Podoba mi się.
Hawaje.
Hawaje, no i cieplej.
W końcu cieplej.
No.
Jesteśmy już w Seixal. Tu jest słynna czarna plaża. No i w ogóle przepiękne, przepiękne widoki. Zobaczcie, jak to tu wszystko wygląda. My idziemy do takiej rodzinnej knajpki, co nawet nie można tego nazwać tak naprawdę knajpką, tylko to jest takie miejsce, gdzie właściciele częstują różnymi trunkami. Płaci się chyba co łaska, nie wiem, zaraz zobaczymy. Mamy piękne widoki przy tym i mamy to miejsce z e-booka Los Italianos. To jest para, która mieszkała na Maderze przez jakiś czas, byli tu dużo razy i wydali takiego e-booka, który jest bardzo, bardzo rozbudowany, jest tam mnóstwo miejsc. Jak go czytałam, to aż czułam taki stres i presję, że może jak my mało zobaczymy przez ten tydzień tutaj, ale no można też fajne smaczki stamtąd wziąć, więc polecam, gdzieś Wam zostawię link w opisie. Oj, zobaczcie, tutaj jest to miejsce, typowo nad wodą. Właśnie tu idziemy taką kładką.
Śmieszne miejsce.
No. Czyli tu po prostu jest jakiś rum i wino i można się napić i wrzucamy po prostu tipa. Czyli tak jakbyście w swoim ogrodzie postawili wino i ludzie mogliby je pić. No i widok jaki tu mamy. Tu, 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 tu. Myślę, że trzeba potraktować to miejsce jako taki punkt widokowy. Gdzieś Wam tu zostawiam lokalizację, bo rzeczywiście świetnie stamtąd widać wodę i klify, więc pięknie można sobie tam usiąść, odpocząć i podziwiać widoki. Ale no, my na przykład szukamy teraz <laughs> toalety, więc tutaj jej nie ma, jest raczej na plaży. No i też tam, wiadomo, no, napić się można winka, rumu, ale to tak, wiecie, symbolicznie. My idziemy na czarną plażę.
Dawno tak taniego espresso nie piłem. 80 centów. I uwaga, nazywa się tutaj Bika.
Boże, jaki piękny niuniek. Jeden. Jezu, ile ich tu jest? Boże, wzięłabym wszystkie. A ten w ogóle zobacz, tamten wygląda jak rasowy. Jaki śliczny kotek. Jaki piękny kotek. Zejście na plażę jest ciekawe, bo właściwie idziemy cały czas koło takich prywatnych domów, ewentualnie obok jakichś ruder, ale już słychać fale, jesteśmy blisko. Jesteśmy już tutaj przy plaży i powiem Wam, że ciężko to nazwać czarną plażą, bo tu jest, że niby jest ten piasek wulkaniczny i tak dalej, ale jak byliśmy na Teneryfie, to tam naprawdę ta plaża była taka czarna, aż błyszcząca, a tu wygląda jak taki mokry piasek po prostu, więc nie robi to aż takiego wrażenia, ale widoki z plaży są przepiękne. Zejdę tam na dół na chwilę zobaczyć, no ale chyba zaraz wracamy, no nie ma pogody na plażowanie. Ale jacyś ludzie się kąpią i też na deskach są. Fale są niezłe.
Jesteśmy na Maderze 2 dni i moja kuzynka Zuzanna stała się ekspertką i fanką koktajlu o nazwie Ponsza, czyli tutaj tradycyjny koktajl, który piją w każdym barze, przydrożnym i w takich restauracjach też.
Punsch.
Powiedz, Zuziu, jak smakuje ten koktajl?
Jest bardzo pyszny, delikatnie mocny, alkoholowy.
Delikatnie mocny.
<laughs> Delikatnie alkoholowy, ale bardzo słodki.
I to jest jaki smak?
To jest taki pomarańczowy, taki klasyczny.
Głównym składnikiem jest destylowany alkohol z trzciny cukrowej, który miesza się z miodem oraz sokiem z cytryny lub pomarańczy. Występują różne warianty. Taki soczek zabarwiony trochę alkoholem, nie?
Mimosa, tylko na rumie.
Taka trochę mimoza, ale no to jest...
Taka mimoza, no. Ale bardziej daje kwaśnym czymś.
Mocniejszy.
Tylko że tam jest dużo tego cukru. Jak wczoraj nam Emilio robił tą ponszę, to on dał tam tyle miodu, tyle cukru, że po prostu...
Ale pachnie czymś takim... No ładnie pachnie.
Rum, tam jest rum.
No rumem, pachnie rumem. Wracamy... Koza! Tu stoi koza! Misiu! Patrzcie, koza.
Bo on tutaj szybko jeżdżą, Sonia, weź się nie wychylaj.
Tam stoi koza. Wracamy już w rejony naszego domu. Po drodze piękne widoki, naprawdę przepięknie tu jest. Wyszło w ogóle słońce, więc jesteśmy bardzo szczęśliwi. No i nasi mężowie stwierdzili, że jak tak polubiliśmy ponszę, to nas zabiorą jeszcze w jedno miejsce, podobno bardzo charakterystyczne w środku. Na podłodze leżą łupiny fistaszków i w ogóle wygląda w środku ciekawie. A wokół tak pięknie. I taką drogą cały czas tutaj jedziemy. No i tutaj właśnie wchodzimy do środka. Szaliki?
Nie, wizytówki ludzie chyba zostawiają.
Ale tu szaliki są piłkarskie.
Zdjęcia
Zuzia, przyklej tu swoje zdjęcie.
No to fistaszki właśnie.
fistaszki. Podłoga usłana fistaszkami.
A tam jest dyszka. Dwie dyszki nawet.
I to jest znane z tego właśnie, że podłoga jest w fistaszkach?
Trzy dyszki.
No generalnie ponoć te lokale tak są z tego znane, a możesz sobie tam zobaczyć, jak to wygląda.
Ale poncza fajna.
Tam jest...
O jest! Nie no, miejsce wygląda cool. Ty, misiu, pijesz ponszę?
No spróbuję w końcu. Ja proponuję...
Zamówiliśmy marakujową. Tu jest wszystko w tym barze. Na górze są na przykład banknoty. Jest 10 złotych. Misiu, testuj, to twój pierwszy raz z ponszą.
Już piję, mocna.
No mnie za mocne chyba.
Ale to chyba taka wersja mocna. Zuzia, jak oceniasz?
No jest dość mocna, ale to jest taka, jaka powinna być. W sensie <laughs> taka prawdziwa.
<laughs> Aha, no to dobrze.
Nie restauracyjna, tylko taka prawdziwa. No taka jest po prostu, Maciek, musisz się przemyć.
Mamy nowy napój. Tutaj Gedo nam przyniósł do degustacji. I jest to napój o nazwie Nikita. Pozdrawiam moją siostrę Niki w tym momencie. I według internetu jest to, uwaga, typowy napój, który można spożywać z alkoholem lub bez. Ten rozumiem jest z.
Tak, no ale to jest piwo.
Ale jego tradycyjny skład obejmuje białe wino lub piwo, więc tu jest chyba piwo.
To jest piwo.
Ponadto zawiera również lody, cukier i plasterki ananasa lub innego owocu. Wygląda to jak shake.
Sok z ananasa.
O Jezu, jakie gęste!
Niedobre, smakuje jak płyn do naczyń.
Nie, smakuje jak shake ananasowy dla mnie.
Nie.
To mi to bardziej smakuje niż ponsza.
Nie, tam coś jest tam nie tak.
No piwo jest po prostu, piwo z lodami, czy nie?
Smakuje lekko piwkiem, ale bardzo lekko. Dla mnie to jest trochę taki shake ananasowy. Dziwne, ale okej. Jak lubicie takie słodkie drinki, jakaś pina colada, coś takiego, to...
Dziwne. Smakuje jak piwo z szejkiem ananasowym.
Z płynem do naczyń.
Ale ja tak tego piwa tam nie czuję.
Bo ty lubisz piwo.
O, 3 euro, 4 euro. Jakby ktoś pytał. Zapraszamy Was na ostatnią atrakcję dzisiejszego vloga. Jesteśmy na Półwyspie Świętego Wawrzyńca. Jest to miejsce, które jest chyba najczęściej polecane przez wszystkich turystów na Maderze jako to najpiękniejsze, najbardziej spektakularne. Niedawno przyjechaliśmy, zostawiliśmy auto tutaj blisko na parkingu. Już jestem trochę zziajana, bo trochę już idziemy pod górkę schodami. 3 euro kosztuje wstęp. I tam jest taki pan, sprzedaje bilety i można już u niego kupić tutaj na miejscu i potem pokazuje się te bilety przy wejściu. Pierwsze skojarzenia jak we Władcy Pierścieni albo jak w opowieściach z Narni. A z tego co wiem, to kręcili tutaj jakieś najnowsze Gwiezdne Wojny. Około 1,5 godziny trwa taki szlak w jedną stronę, potem wracamy. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że piękne widoki przed nami. No i tak naprawdę całkowicie zmieniliśmy miejsce. Jesteśmy teraz na wschodnim krańcu wyspy. Z naszej miejscowości jechaliśmy godzinę, więc tutaj oczywiście, jeżeli na przykład stacjonujecie gdzieś bliżej stolicy, Funchal, to macie tu oczywiście bliżej.
Save my money and stay with her one more night. 'Cause at the end Of my drive, she's waiting for me.
Tutaj te widoki kojarzą mi się w ogóle z piratami z Karaibów, czyli z Karaibami. Strasznie wieje, musicie być na to przygotowani tutaj, żeby zabrać jakąś ciepłą czapkę i kurtkę, która będzie chronić przed wiatrem. W ogóle mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że jak większość podróżników na Maderze nie mam drona, ale z drugiej strony wiecie, dron pokazuje piękne ujęcia, ale to są ujęcia, które nasze oczy nie widzą. Więc tutaj na vlogach Sonixa zobaczycie wszystko to, co widzą ludzkie oczy, moimi oczami, Madera moimi oczami, bo niestety no, drona nie mam, więc tutaj tych ujęć z lotu ptaka nie będzie, ale myślę, że i tak jest cudnie. My idziemy, uwaga, pod górkę. Patrzcie, jak to spektakularnie wygląda, jak tam ludzie idą, tylko takie małe mrówki. A my jesteśmy tu po drugiej stronie. I tak wygląda aktualnie ta droga. Idziemy po kamieniach, więc tu dobre buty też oczywiście się przydadzą, ale przynajmniej jest sucho.
I'm only a moment away and a minute out.
Tutaj są po prostu przepiękne widoki. Cały czas chce się człowiek zatrzymywać na jakieś zdjęcie, więc ta ścieżka tutaj trochę trwa, bo trzeba trochę czasem poczekać, bo trochę ludzi jest na szlaku. No plus oczywiście photo opportunity na każdym kroku, ale to dobrze, ale to dobrze. A pogoda jaka jest? Powiem wam tak, jak wieje to zimno, jak nie wieje to ciepło. <laughs> Tak można to opisać.
Night or two, and I'm back to where I came from.
Ukazał nam się nowy widok. Zobaczcie, jak pięknie. Tu schodzimy na dół i tam czeka na wszystkich schronisko i coś zimnego do picia. A jeszcze tutaj można wejść na górę. A woda jest tak niebieska i tak się pięknie mieni od słońca, że chciałoby się tam wskoczyć.
With a kiss.
Jesteśmy już na końcu szlaku, dotarliśmy do schroniska. Piwko zero na nagrodę i kawka. Ale fajne to miejsce, nie? Takie ma klimacik. Wokół palmy. I zrobiło się strasznie gorąco. <laughs> Jeszcze różnica, chciałam duża, nie? <laughs> Ojej.
No i jeszcze teraz, że nie chcę wypić, no.
No i przynajmniej mamy anegdotkę.
Chce ktoś łyka, bo ja już nie mogę.
Tak, jeszcze zostawi, nie? Wczoraj pojechali po sałatkę.
Ale to akurat wina Kena. Ja ci odtworzę jeszcze raz tą rozmowę. Jedziemy autem. Robimy tą sałatkę co wczoraj, tak. To pomidory trzeba kupić. A resztę rzeczy? Reszta jest, nie? Słuchaj, jesteśmy w tym sklepie. Wybiera te pomidory, podnosi te kartony, szuka tych, co chce.
Dwie siatki pomidorów.
Zapakował. Jedziemy autem. Kaparów nie kupiłem. Ja mówię, ale przecież mówiłeś, że wszystko jest. No kaparów też nie ma. Wchodzimy do domu, fety nie ma. No co tam się wydarzyło w tej głowie, nie? W czasie mówienia trzeba kupić pomidory, bo tylko ich nie ma do sałatki.
A pomidory były.
Mhm.
No dlatego news.
O Jezu, a ja cały czas tu się nagrywam.
No i słuchajcie, my już wracamy. Widzimy się przy parkingu. Czerwona? Trochę czerwona, bo powrót już w pełnym słońcu, gorąco. Ja się źle ubrałam, słuchajcie, trochę, bo powinna mieć pod tą bluzą jeszcze jakiś top, po prostu zdjąć tą bluzę. Ta pogoda jest tu mega zdradliwa, bo nagle wychodzi słońce, jest gorąco, a jak zawieje po plecach, po nerach, to już wtedy jest za zimno. Więc tak naprawdę trzeba być ubrany na cebulkę, czyli jakiś top, t-shirt, na to bluza, na to kurtka. Miejcie porządne buty, tak mówiłam, że to jest sucho, że łatwiej się idzie, ale jest dużo kamieni. No i niestety jak wracaliśmy, widzieliśmy panią, która złamała nogę niestety na trasie. Była na szczęście z wycieczką i tam już wzywali pomoc. To nie jest jakby uwaga tylko do tego szlaku, nie chcę was straszyć, tylko tak naprawdę tutaj no, na każdym szlaku, na każdym trekkingu trzeba uważać, trzeba patrzeć pod nogi i spokojnie, no bo wystarczy źle stanąć i można skręcić lub złamać kostkę. Widoki piękne, tak jak widzieliście, myślę, że nie ma co za wiele mówić. Całość zajęła nam około 3 godziny z tym postojem na dole, gdzie sobie trochę posiedzieliśmy, wypiliśmy piwko i wracaliśmy z powrotem na górę. Piwko zero, bo tutaj wiecie, z alkoholem też trzeba uważać, żeby potem się gdzieś nie wywrócić. Teraz się zrobiło naprawdę gorąco, jest najlepsza pogoda w ogóle, odkąd przyjechaliśmy na Maderę, więc ja też nie narzekam, że się zgrzałam, bo cieszę się w końcu tym słońcem. Na szczęście mam w aucie jeszcze rzeczy na przebranie, bo tutaj też taki tip, jak jesteście właśnie autem, to bierzcie sobie torbę z różnymi rzeczami do bagażnika, kurtkę przeciwdeszczową, zwykłą kurtkę, coś krótkiego, jakiś top, bo warto się przebierać. Oczywiście czapka, krem z filtrem tutaj, bo jest dużo słońca, jakieś napoje, jakieś przekąski na drogę, czyli to wszystko, co na normalnych trekkingach. Więc ten święty Wawrzyniec must see, nie dziwię się, czemu ludziom się tak podoba. A ja Wam tymczasem dziękuję za oglądanie naszego pierwszego filmu z Madery. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ale przed nami jeszcze parę dni tutaj i to nie koniec naszych przygód. Będą kolejne filmy, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żeby niczego nie przegapić. No i widzimy się już w kolejnych materiałach. Pa, pa!